Jestem w tunelu, to są te pomidory, które tamtym żwirem, piaskiem zasypywałem. Już tutaj wiążą. Niektóre jakoś tam grona już wiążą. Tu już jest duży taki dosyć. Nie wiem, co to będzie. Tu jest jeszcze sałata do wysadzenia. Seler. Tutaj też sałata. Tu cukinie. Są takie te samosiewy. Tutaj też. To jest jakaś rzodkiew. Tam dalej są kwiaty. A tu jest ta fasola trzystuletnia. Te cukinie dosyć duże. Fasola trzystuletnia, która podpiera te łuki od tunelu, żeby się nie zawaliły. I też są. To jest taki miszmasz, wyrwiemy ten koper do tego i się to zlikwiduje. Do ogórku te ogórki kopać. No i kapusty trochę. Jakieś siewki chyba. Tu jest samosiewy tej fasoli. A tu mamy sałatę w doniczkach. Chyba w tych doniczkach zostaną aż do zbioru. Jeszcze pomidory do wysadzenia trochę. Tam też jeszcze cukinie. Jak, jak te doniczki zrobiłem, to pokażę Państwu. Wyciąłem dodatkowo trzy, trzy otwory. W tych jednych nie, można by wyciąć jeden otwór też duży. Czym to wyciąłem? No taką rurką zatoczoną. Akurat to było szykowane wiertarkę, to nie musi być. Może być na uderzenie młotka rurka wsadzone. Teraz to Państwu nie pokażę, bo musiał młotki w zębach. W zębach. I po prostu powybija się albo te duże. Zostanie tu dwa trzy centymetry z boku. No to ziemia się ładnie zawiesza, można tam dać taką grubszą ziemię i wtedy jak się posadzi na gruncie, no to jak się sałata przyjmie, to będzie czerpać składniki także ze, z, z gruntu i, i jak jest niepolana, to sobie też daje radę. Zobaczymy, jak tutaj to w ogóle się to ukorzenia. No, tutaj jest taka na przykład sałata. O, zobaczyć, korzenie puszcza w, w grunt. Tak to wychodzi. Sałata będzie z doniczki, ale czerpać będzie ze ziemi.
Tak jak mówiłem, trzymam do sadzenia. Tu są pomidory. Takie tam sobie. Trochę chwastów. Idę na zewnątrz, bo mam straszny upał. Chyba za duży upał. Przekwita to jarmuż. Oleja pusta tam już przygotowana po pomidorach, coś tam będziemy sadzić. A tutaj dynia na kompoście. Widać, że ma, że ma bardzo sucho. Trzeba jakieś tam nawadnianie skombinować. Może takie jak tutaj. Ta cukinia jakieś tam choroby łapie grzybowe chyba, ale to nie, nie będziemy tego pryskać. Ona tu się nawodni, jak będzie lecieć woda z tunelu, aby trochę popadało. Tutaj takie mamy nawadnianie. Nawadnianie jak w delcie Nilu. Z góry na dół teren jest, o, proszę zobaczyć. No, będę ogórki nawadniał. Woda leci. I się nawadnia. Buraczki też. Buraczki też nie, nie pryskane na chwasty. Tutaj wypukało. Proszę zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać ten system korzeniowy. Może nie będzie widać. Będzie widać, o. Wypukało korzenie, jak już szeroko mają te korzenie. Tu są następne cukinie, a późniejszy zbiór. Tak to wygląda. A z tą sałatą, tak posadziliśmy sałatę na, do próby. Tak chyba ludzie sadzą, ale my tak zrobiliśmy.